Pan senator Bierecki, tak, proszę bardzo.
Bardzo dziękuję. Ja przede wszystkim chciałem wyrazić uznanie dla pana senatora sprawozdawcy za tak znakomitą pracę nad tym projektem, już bardzo trudnym, skomplikowanym, ale pan senator znakomicie się poruszał tutaj w tym, w, w, w tym trudnym zagadnieniu. Jedna rzecz, która na dzisiejszym posiedzeniu Komisji Budżetu i Finansów była zasygnalizowana przez Centralę Banków Spółdzielczych, to kwestie opłat pobieranych przez właścicieli bankomatów, opłat od transakcji wypłaty środków z bankomatu. Banki spółdzielcze przesłały pismo, które, które mieliśmy możliwość się zapoznać, gdzie sygnalizują problem, który pojawił się w związku z decyzją dominujących organizacji kartowych na rynku polskim, czyli Mastercard i Visa, z obniżką tej opłaty, która jest dla właściciela bankomatu z trzy sześćdziesiąt na złoty trzydzieści. Na złoty trzydzieści i banki spółdzielcze mówią tutaj o e, zagrożeniu dla funkcjonowania bankomatów w małych miejscowościach, tam gdzie ten ruch transakcyjny w bankomatach jest niewielki. Dla opłacalności wyliczały banki spółdzielcze trzy tysiące transakcji przy tej wartości, którą, przy tych opłatach, które otrzymają od Visy czy Mastercard. Czy komisja w trakcie pracy rozważała kwestię tego tak zwanego surcharge, tak, tak to się nazywa, czyli opłaty pobieranej przez właściciela bankomatu za wiedzą i zgodą użytkownika tego bankomatu?
Tak, dziękuję. Czy są jeszcze pytania? Pan senator Cioch, proszę.
<clears throat> Ja takie właśnie chciałem się upewnić. Generalnie, jak, bo chciałem zwrócić uwagę, że jest to bardzo obszerna nowelizacja ustawy o usługach płatniczych z sierpnia dwa tysiące jedenastego. Obecnie nowelizacja tej ustawy bardzo, bardzo obszerna. Zresztą bardzo, bardzo wiele poprawek i to z różnych stron, co powiedzmy budzi mój niepokój, jeżeli chodzi o jakość przepisów w niej zawartych. I, pan, i pytanie konkretne. Pan senator sprawozdawca no, wspominał, że z inicjatywy Senatu zostały rozpoczęte prace no, bardzo istotne w kwestii obniżenia opłat z tytułu interchange. I czy Ewentualne uchwalenie tej ustawy nie wpłynie na szybkość prac nad tą ustawą. Czy pomiędzy tą nowelizacją a naszym projektem nie ma kolizji? Bo odnoszę takie wrażenie, może w błędzie jestem, może mi pan wyprowadzi, że te prace nad tą naszą ustawą jakoś no, niewiele się dzieje, a jest przecież w naszym kraju oligopol. Nasze organizacje krajowe w zakresie usług płatniczych, ich nie ma praktycznie, bo są dwie potężne firmy płatnicze, międzynarodowe, które czerpią nie wiadomo jakie zyski idące w miliardy złotych. Ja mam na uwadze Master i Visa Card, te dwie organizacje.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania? Nie widzę. Proszę bardzo, panie senatorze.
Pani Marszałek, Szanowni Państwo, odpowiem panu senatorowi Biereckiemu. Ja powiem tak, że to, co dotyczy problemu, który pan senator podnosi, tak jak zresztą rozmawialiśmy, ja stoję również na stanowisku uregulowania tych opłat. Stety czy niestety są pewne elementy opłat, które nie podlegają jakby grze rynkowej. Opłata interchange, surcharge jest jakby trudno czytelna dla zwykłego śmiertelnika, to jest po pierwsze. Dlatego też nie opowiadają się generalnie za uregulowaniami działalności gospodarczej w postaci ustaw, ale akurat tu uważam, że powinniśmy na ten element coś odpowiedzieć. To jest pierwsze. Zgadzam się również to, że tego rodzaju działania i praktyki, jeżeli one będą miały miejsce w życiu, o których mówi pan senator Bierecki, mogą przynieść wręcz odwrotny skutek niż ten, o którym mówiliśmy, że jednym z elementów ustawy dotyczącej interchange było to, aby te bankomaty i obsługa bezgotówkowa trafiła pod strzechę, nie tylko w dużych miastach, ale również i w małych miasteczkach, jeżeli takie będzie zjawisko. Dlatego, jeżeli jest to jeden z elementów, który warto byłoby wnieść w tej ustawie, to ja osobiście opowiadam się za tym przedsięwzięciem. To jest jedno. Po drugie, chciałem powiedzieć, że z tego co wiem, że taki zapis był w pierwszym projekcie rządowym i to jest pytanie, które będę chciał zadać, <laughs> myślę, że i pan poseł, pan senator Bierecki, panu ministrowi, co legło u podstaw, bo może nie znamy, co legło u podstaw wykreślenia tego punktu, bo może właśnie w tej debacie, jeżeli jest szansa, że pan minister wyrazi opinię pozytywną, że warto się nad tym pochylić, to spróbujmy to włożyć. Ja osobiście uważam, że warto się nad tym zastanowić i żeby te elementy, o których mówi pan senator, wyeliminować. Teraz panu senatorowi Ciochowi, jeśli chodzi o kwestię kolizji tych dwóch ustaw. Jeszcze raz chciałem zaznaczyć to, co może niezbyt wyraźnie mówiłem na początku. Usta- projekt ustawy, który wyszedł z Senatu dotyczący opłat interchange, jest pewną częścią całego, całego rynku, całego problemu związanego z pieniądzem elektronicznym. Niemniej istotnym, tak jak było to argumentowane, który ma duży wpływ na to, ile i czy w ogóle zwiększy się obrót bezgotówkowy, szczególnie w małych miejscowościach. Z tego co wiem, Sejm już przeszedł tą drogę związaną z całym procesem. Nie wiem, czy na najbliższym posiedzeniu Sejmu, czy na następnym będzie to przedmiotem ostatecznej uchwały i w związku z tym projekt, można powiedzieć, ujrzy światło dzienne. Natomiast to w żaden sposób się nie kłóci i z tego co wiem również Sejm poszedł jeszcze dalej, likwidując to, co było elementem naszego projektu ustawy, a mianowicie okresów przejściowych ma być jeden termin, czyli jakby te ruchy idą w dobrym kierunku. No niestety, znaczy niestety w procesie legislacyjnym są potrzebne opinie, konsultacje, Sejm również nad tym szybko pracuje. Natomiast to, co dotyczy dwóch organizacji płatniczych, Visa, Mastercard, ja myślę, że tego rodzaju przedsięwzięcia, chociażby jak projekt ustawy o usługach płatniczych, inne działania są elementami, które mogą wpłynąć na to, że pojawi się polski podmiot, który, który będzie elementem konkurencyjnym do tych dwóch organizacji kartowych. Ale chcę powiedzieć moje zdanie, nie jestem super fachowcem w tej branży, że jakby inicjatywa dotycząca utworzenia nie jest po stronie parlamentarzystów czy rządu, to jednak ludzie działający w tej branży e, muszą się zebrać, mówiąc krótko, spróbować ułożyć coś, co będzie konkurencją dla tych e, organizacji kartowych, o, o których mówił pan senator Cioch.